Adolf Hitler urodził się w małym austriackim miasteczku Braunau nad rzeką Inn w 1889 roku jako czwarte dziecko Aloisa i Klary Hitler. Od najmłodszych lat cechował się silnym charakterem, dużą ambicją i trudnością w akceptowaniu autorytetów, co prowadziło do licznych konfliktów rodzinnych, szczególnie z ojcem. Po śmierci ojca przerwał naukę i nie ukończył wyższej edukacji. Dwukrotnie nie udało mu się zdać egzaminów do Wiedeńskiej Akademii Sztuk Pięknych. W wyniku tego popadł w trudną sytuację finansową i zamieszkał w przytułku dla bezdomnych. Spędzał czas na tworzeniu rysunków i rozwijaniu własnych, coraz bardziej radykalnych przekonań. W czasie I wojny światowej zaciągnął się do armii niemieckiej. Został ranny i odznaczony. Wojna miała dla niego duże znaczenie. Nadała mu poczucie celu i kierunku, którego wcześniej mu brakowało. Po zakończeniu wojny i klęsce Niemiec rozwinął przekonanie, że kraj został osłabiony wskutek działań różnych grup społecznych i politycznych. Był głęboko niezadowolony z postanowień traktatu wersalskiego, które postrzegał jako upokarzające dla Niemiec. W 1919 roku dołączył do niewielkiej partii politycznej o profilu narodowym i robotniczym. Jego zdolności oratorskie szybko zwróciły uwagę zarówno zwolenników, jak i służb porządkowych. Z czasem przejął nad partią kontrolę, przemianowując ją na Narodowo-Socjalistyczną Niemiecką Partię Robotników NSDAP, która zaczęła zyskiwać popularność. W 1923 roku zorganizował próbę przewrotu w Monachium. Została ona udaremniona, a Hitler trafił do więzienia, gdzie napisał książkę zawierającą jego poglądy polityczne i społeczne. Po wyjściu na wolność kontynuował rozwijanie struktur partyjnych, wykorzystując kryzys gospodarczy, niestabilność polityczną i społeczne niezadowolenie. W 1933 roku Adolf Hitler został mianowany kanclerzem Niemiec. W krótkim czasie objął pełnię władzy, eliminując opozycję, ograniczając wolność słowa i tworząc system rządów autorytarnych. Zbudowano silny aparat propagandowy i porządkowy, który wspierał działania państwa. Rozpoczęto szereg kampanii, które uderzały w różne grupy społeczne i etniczne. Stopniowo dochodziło do narastania napięć wewnętrznych i zewnętrznych, a Niemcy zaczęły łamać postanowienia traktatu wersalskiego, rozwijając potencjał militarny. W 1939 roku Niemcy zaatakowały Polskę, co stało się bezpośrednim początkiem II wojny światowej.
Konflikt szybko objął dużą część świata i doprowadził do tragicznych konsekwencji, śmierci milionów ludzi, zniszczenia wielu miast i dramatycznych wydarzeń o charakterze humanitarnym. Przez 6 lat wojna przynosiła kolejne ofiary, zarówno na frontach, jak i wśród ludności cywilnej. W tym czasie realizowano wiele decyzji politycznych i militarnych, które miały dalekosiężne skutki społeczne i historyczne. W miarę jak alianci odnosili kolejne zwycięstwa, a front dotarł do Berlina, Hitler schronił się w podziemnym bunkrze. W kwietniu 1945 roku w obliczu nieuchronnej klęski zmarł, pozostawiając za sobą kraj pogrążony w ruinie i świat głęboko poruszony skutkami wojny. Po zakończeniu II wojny światowej ujawniono skalę zbrodni i naruszeń praw człowieka, do jakich doszło w czasie jego rządów. Świat stanął w obliczu konieczności rozliczenia przeszłości i odbudowy zniszczonego porządku międzynarodowego.